Oto dziesięć ciekawostek o Krzysztofie Kolumbie. jeden. Kolumb był jednym z największych odkrywców w historii. Odkrył między innymi Amerykę Południową i Środkową. dwa. Kolumb był doświadczonym żeglarzem, który spędził większość swojego życia na morzu. trzy. Pierwotnym celem jego podróży było znalezienie nowych szlaków handlowych do Azji. cztery. Kolumb wyruszył w swoją pierwszą podróż w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, mając wówczas czterdzieści jeden lat. pięć. Pierwszym miejscem, które odkrył, były Bahamy. sześć. Kolumb jest często uważany za odkrywcę Ameryki, ale to Wikingowie dotarli tam już w jedenastym wieku. siedem. W tysiąc pięćset szóstym roku Kolumb zmarł w wieku pięćdziesięciu pięciu lat w Valladolid w Hiszpanii. osiem. Kolumb nigdy nie zdawał sobie sprawy, że odkrył nowy kontynent, uważał, że odkrył tylko nową drogę do Indii. dziewięć. Wiele miejscowości na całym świecie zostało nazwanych na cześć Krzysztofa Kolumba, w tym Kolumb w Ohio i Kolumb w Kolumbii Brytyjskiej. dziesięć. Kolumb uważał, że świat jest kulisty, co w tamtych czasach było wiedzą niepopularną. Po więcej, polub i zasubskrybuj.